Cześć, mam na imię Ewa i jestem teraz w Kenii, w szkole sierocińcu Shalom. Tu widzicie naszych uczniów. A zwracam się do Was teraz, chyba mniej więcej rok po tym, jak pierwszy raz o, o mojej Afryce opowiadałam tutaj w Synaj T V, z prośbą o pomoc. Nasza szkoła staje przed dość trudnym momentem. Chłopaki, proszę się nie śmiać. Bo jesteśmy szkołą dla chłopców i dziewczynek, szkołą sierocińcem. Natomiast weszły nowe, nowe ustalenia, znaczy już jakiś czas temu, ale na razie przymykano dla nas oko, że chłopcy i dziewczynki nie mogą spać w jednym budynku. U nas polega to na tym, że jest piętro dla chłopców, piętro dziewczynek, oddzielne wejścia, oddzielne, oddzielne toalety, oddzielne prysznice. Natomiast od, od najbliższego semestru nie możemy działać jako taka szkoła. Ministerstwo, przedstawiciel ministerstwa na nasz rejon powiedział, że, że nie może tak być. Więc mamy dwie możliwe, dwie opcje. Przerabiamy szkołę, naszą podstawówkę i nasze liceum tylko dla chłopców. Tylko dla chłopców, nie dla dziewczynek, bo mamy też zawodówkę, w której większość, no zdecydowana większość to chłopaki. Um, ale wtedy odsyłamy wszystkie dziewczynki do domów, a dziewczynki są z bardzo różnych rodzin. Z rodzin patologicznych, bez rodzin, więc wylądują nie wiadomo właściwie gdzie. Albo budujemy budynek. Budujemy drugie dormitorium dla dziewczynek. Zaczęliśmy zbiórkę. Potrzeba pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych, co jest sumą, która no dla mnie, dla szkoły, dla dzieciaków tym bardziej jest nie do przejścia, chyba że pomożecie nam wy. I o tę pomoc proszę. Wklejmy w Wam link do, do zbiórki po to, żeby, żebyście mogli mieć swoją cegiełkę. I cegiełkę w przenośni, ale i dosłownie, bo potrzebujemy cegieł, potrzebujemy piasku, potrzebujemy cementu, potrzebujemy okien, potrzebujemy blachy na dach, wszystkiego. Możecie się dorzucić, do czego serdecznie zapraszam. Ja i moje dzieciaki serdecznie, serdecznie pozdrawiamy. Mama, hi.
Hi.